Wystarczy nie kraść jest rzeczywiście prawdziwe, ale doskonale wiemy, że to wystarczy nie kraść to też nie do końca tylko prawda, bo trzeba też umieć dobrze gospodarzyć, trzeba umieć rozmawiać z ludźmi, trzeba umieć rozmawiać i z tymi ze Szczecina, i z tymi z Warszawy, ale też z tymi z małych miejscowości, szczególnie z Polski powiatowej, z Polski gminnej.
Bo tutaj przede wszystkim wielka radość nie tylko ze zwycięstwa Prawa i Sprawiedliwości w całym kraju, ale przede wszystkim historycznego, jak wskazują te sondaże, zwycięstwa Prawa i Sprawiedliwości także w województwie zachodniopomorskim.
I to będziemy robić nadal.
O te komentarze na gorąco będę pytać lidera listy Prawa i Sprawiedliwości w okręgu szczecińskim, Marek Grubal, minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej.
Jak zwykle, szanowni państwo, będziemy do jutra rana czekać na prawdziwy wynik wyborczy. Mówię prawdziwy, to już ten realny, ten wzięty z drzwiczek, ten
Dobry wieczór, panie ministrze.
Dobry wieczór, kłaniam się bardzo nisko.
wzięty z głosów, bo przez ostatnie lata przyzwyczailiśmy się do tego, że
Czy to dobry wieczór dla Prawa i Sprawiedliwości?
No wydaje się wspaniała atmosfera, cudowna, wspaniałe zwycięstwo, ogromnie się cieszymy.
te wyniki sondażowe trochę jakby różnią się potem od tych wyników realnych. Miejmy więc nadzieję, że ten wynik zwycięski zostanie nie tylko utrzymany, ale i pogłębiony.
No, myślę oczywiście, że tutaj musimy być bardzo skromni i czekać na ostateczne wyniki.
A na tą chwilę radujmy się, szanowni państwo.
Mamy nadzieję, że one się potwierdzą i to jest po prostu ten mandat, który otrzymamy od społeczeństwa za to, co robiliśmy, bo przecież nasze działania i to, co robiliśmy, tylko i wyłącznie robiliśmy dla Polski, dla wyborców, dla obywateli.
Ja wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy włączyli się w kampanię, którzy dzięki temu też, że mówiliśmy, że nie ma łatwego zwycięstwa, nie ma tych kilkudziesięciu czasami procent przewagi, że warto do ostatniej chwili działać, warto do ostatniej chwili walczyć.
Więc czekamy naprawdę spokojnie do jutrzejszego dnia z wielką nadzieją i radością.
Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. I tym z ostatniego miejsca, i tym ze środka listy, i naszym kandydatom na senatorów, naszym kolegom, moim kolegom posłom, wszystkim, wszystkim, którzy bardzo ciężko pracowali.
No jesteśmy tu wszyscy szczęśliwi, że te wyniki się tak dobrze zakończyły. Tak pomyślę dla nas, a mówiąc o zachodniopomorskim, gdyby się tak stało, że pokonaliśmy Platformę Obywatelską, byłby to po prostu historyczny wynik.
Mam nadzieję, że za kibicami stoi kolega Marek, uwolniony gdzieś tam sprzed kamer i wysłuchamy również.